Okej, witam was, ja jestem Juliusz zwany Brzytwą, a to jest kolejny odcinek Let's Play. Zagrajmy w przejścia gry Nioh 1 z wyłączoną staminą, ponieważ gra w ten sposób dużo zyskuje jako taki zwykły slasher. I ten odcinek, po tytule widzicie pewnie, co się stało w dzisiejszym odcinku, bo dzisiaj czeka nas bitwa pod Sekigaharą, najważniejsza bitwa w historii Japonii najprawdopodobniej. Jedna z najważniejszych bitew w historii Japonii. I ta bitwa pod Sekigaharą będzie po prostu straszna, ponieważ jest tam pewien miniboss. Jest tam pewien miniboss, którego widzieliśmy już w poprzednim odcinku jako animkowego, takiego pseudoanimkowego. I on jest po prostu nie. Więc jak tylko do niego dotrzemy, to pewnie zacznie się montaż moich porażek. Mam nadzieję, że nie będzie to trwało za długo i że nie będę miał za dużo do montowania, ale zobaczymy. Zobaczymy. Okej, to jesteśmy już w grze. Ja jakby co nagrywam te odcinki zaraz po sobie, więc nie wiem, kiedy one wyjdą, biorąc pod uwagę Isabel, ale może się okaże, że wychodzą w normalnym ciągu, tak więc... Bites. Poziom nazywa się Sekigahara, ale tak naprawdę on powinien nazywać się Bitwa pod Sekigaharą. Jeszcze, bo tak się nazywa historycznie to wydarzenie. I mówię, jedno z najważniejszych historii Japonii. To będzie bolało. Nie dlatego, że poziom jest jakiś wybitnie trudny, wręcz jest wybitnie fajny. I jest bardzo, bardzo fabularny, ale boss, który tam jest, jest po prostu nie. Przy czym ostatnio, w poprzednim odcinku odblokowaliśmy techniki ezoteryczne Wielkiego Miecza. I teraz jak przejdziemy sobie do umiejętności, wejdziemy w Wielki Miecz, to mamy coś takiego jak to. Subtelne ostrze zwiększa obrażenia kij zadawane przez ciosy frontalne zadawane atakującym przeciwnikom. To jest stricte do rozbijania przeciwników, którzy atakują. Zmniejsza zużycie ki, gdy wykonujesz wiatr przebudzenia lub zefir o wschodzie, czyli przełączenie pomiędzy formami. To jest stricte do Souls-like'a, więc to nas nie interesuje. Tutaj jeszcze mamy umiejki i mamy coś takiego jak te tak zwane mistrzostwa. Mistrzostwo walki w zwarciu, czyli jeśli się dopchniemy do przeciwnika, mistrzostwo bronią dystansową i mistrzostwo gołymi rękami. Dla tej wersji broni następny to tak. Ale nas tak naprawdę obchodzą póki co umiejki. Jeszcze teraz możemy sobie zobaczyć, jak wygląda stan z umiejkami. Tutaj jest to wszystko, co było, tutaj tak samo. Tutaj mamy przyspiesza odnawianie ki kosztem szybkości, a tutaj silne cięcie. Nurt wsteczny to było. Fale bijące o brzeg to było. Mega nowych rzeczy. Tutaj na koniec serii zobaczmy, co to jest.
To jest to wbicie się i przeskoczenie, to już było. Aha. Jasność myślenia to jest to, co właśnie teraz odblokowaliśmy i no nie jest to zbyt przydatne, ale ja po prostu chcę pokazać wam wszystko, co tutaj jest. I teraz bitwa pod Sekigaharą. Zaczynamy ten festiwal Kagura of Żenada. Po prostu. To było połączenie trzech języków, które brzmi zaskakująco dobrze. Tak dobrze mówię? Taniec żenady po prostu. Zaczynamy taniec żenady, jak to <laughs> właśnie mówię. To było połączenie trzech języków, które absolutnie nie ma sensu, ale brzmi bardzo dobrze. Miasto Sekigahara od dawna było strategicznym punktem prowincji Mino. Dawno temu, w wieku VII, miała tu miejsce inna decydująca bitwa, która podzieliła kraj na dwie części. Teraz, gdy wszystko przykrywa gęsta mgła, ponad 100 tysięcy żołnierzy zgromadziło się w tym miejscu, aby zmierzyć się w kolejnej bitwie. Fajnie. Albo Kagura no Żenada. Po prostu. To już lepiej, jeszcze lepiej brzmi. Teraz nam przedstawiają nasze siły. O, mamy syna cycatki. Wilkę. Karaishi. O! Ta. Co jest? Wąpisz? I tyle. Tam jeszcze była pani... Ta. Pani Ćma. Właśnie. A pani Ćma też jest w dwójce i wygląda no znacznie lepiej. Chociażby tak.
小早川まだ動かんのか。
Sorry.
うん。撃て。いつ動くとまでは家康と訳しておらんのでの。趨勢が決まるまで高みの。
Moździerze.
あの大筒はリーフレ号から。リーフレ号。安心か。
Pierwszy... A nie, to po prostu zwykłe działa. Myślałem, że pierwszy raz użyli moździerzy w japońskich bitwach. To by było fajne, gdyby pokazali właśnie pierwsze użycie moździerzy
小早川勢がこちらに向かっております。
w japońskich bitwach.
寝返るとは人面獣心なり。我も
Tak, on też jest półdemonem. Tutaj praktycznie większość tych w cudzysłowie złych jest, znaczy nie po naszej stronie jest demonami. W połowie albo w ogóle jest demonami. Nie wiem czemu Ieyasu nie przyjmuje do swojej armii demonów albo półdemonów. Skorzystałby tylko na tym, no ale jak widać jest trochę... Z mojej perspektywy jest ograniczony po prostu, że nie przyjmuje demonów. Chociaż biorąc pod uwagę, jak napuszone i absolutnie przesadnie pewne siebie potrafią być demony i półdemony, czy ogólnie nadrealni, no bo wiecie, mają moc, a inni są słabymi ludźmi. Oj, ile razy ja musiałem rozmawiać z takimi typami, którzy, albo typiarami, którzy tam o ho ho ho, jesteś takim słabym człowieczkiem, o ho ho ho. O, panie. Przede wszystkim szanuj przeciwnika i spodziewaj się po nim wszystkiego, tak? Właśnie dlatego demony najczęściej, demony i półdemony, czy ogólnie nadrealni, przegrywają, bo po prostu są zbyt pewni siebie. Tak jak Żaba powiedział, pośpiech i ja bym jeszcze dodał tego pewność, przesadna pewność siebie jest heroldem porażki. Po prostu. Ja, mimo że jestem de facto wściekle potężny, to nigdy nie jadę po wrogu. Zawsze staram się... Zawsze wychodzę z założenia, że może być równie silny albo nawet silniejszy ode mnie. I co w takiej sytuacji zrobię, nie? To jest najlepszy taki mindset, jeśli polujecie na potwory. Po prostu zakładać, że potwór, z którym walczycie, albo osoba, jest równie silna albo silniejsza od was. A nie słabsza. Że wy możecie być silniejsi od nich. Jeśli w ten sposób to do tego podejdziecie, to macie większą szansę, że wygracie po prostu. Bo tutaj też ten mindset się liczy. A tak wracając do gry, <laughs> pomijając lore i fabułkę, to tutaj jest po prostu miejsce rzeźni. Tutaj są cały czas te zwały ludzi martwych, pomordowanych. To jest chore, jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to miałem taki, ja pierdolę. No i tutaj mamy... <clears throat> Zaraz będziemy mieć naszego ukochanego, znienawidzonego bossa, przynajmniej przeze mnie znienawidzonego bossa. Już zaraz tutaj. Nasza sprawa co tutaj jest. Bo tutaj chyba, a tak, tutaj jest ukryty Kodama. Ale zaraz się zmierzymy z tym bossem i... Oj, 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 oj. On ma obrażenia żywiołowe, czyli będzie się przebijał przez gardę.
No właśnie, tutaj nasi się panikują. Jeśli tak bardzo chcesz go zabić, to do dzieła. No, większość nie miałoby tak naprawdę szans. O, mamy w ogóle włosy samuraja, możemy go użyć. Jeszcze mamy włosy młodego maga Omni. I ja chcę mieć, zużyjmy to wszystko. Ja chcę mieć na maksa zdrowie. Może mamy jakieś plasterki przeciwko wichrowi, przeciwko wodzie. Nie, mamy tylko amulet wody. Nie mamy obłożenia przed wodą. Niedobrze, niedobrze. Nie podoba mi się to. No dobra. Spróbujemy go tak. Zobaczycie tego, prawdziwą formę tego półdemona, który tam był w cutscence. O właśnie, to jest on. To jest jego prawdziwa forma. Hej.
This must be Kelly's work. Tell me where he is.
ケリー殿、これは自らの意志でやったこと。
No właśnie, to nie był.
三成殿のため、義のために、残された命、使う覚悟よ。
Mhm. Dobra. Na szczęście mam tak wysoką postawę, że jestem w stanie wytrzymać te jego nawały ciosów. Okej. Okay. Dobra. Okej. Jego trzeba rozbić. To jest pierwsze, co musimy mu zrobić, czyli go rozbić. O właśnie. I teraz można go tłuc od tyłu. On się teraz uwalnia i będzie zadawał obrażenia żywiołowe. Teraz co chcemy zrobić, to jego walczyć z nim też jako uwolniony. No ale jak widzicie, on jest mocny. Zaraz mnie zatłucze. A. Okej. Okej, próbował się jeszcze raz uwolnić. Uuu. Na szczęście miałem tak wysoki pancerz, że nie był w stanie mnie rozbić, ale gdyby był... Oj, to ta walka jest naprawdę nie.
そなたに義はわかりますまい。
No właśnie, jego moc go nawet teraz opuściła, jak umierał.
共に生きる世に義はなくてはならん。
<clears throat> Ta jego demoniczna część już się rozpadła.
強き者がはびこる世を終わらせたかった。私が散った
とも、義に生き、義に準じる者はまた現れましょうぞ。
I on ma rację.
大谷吉継殿、討ち死にされました。戸田勝成殿、平塚為広殿も討ち死に。
三成殿、落ちられよ。
引かぬ。義は我らにあり。
こたびは負けじゃ。ひとたび敗れながらも将軍となった頼朝公の先例もある。ここは引け。
On ma trochę racji. Trochę nawet sporo racji.
我が名は島左近清興。治部省に過ぎたると言われしこの左近が首。手柄としたき者は堂々かかってまいれ。
Przyszedł kolejny. No, on jest już pełnym człowiekiem. Jak widzicie, po tym półdemonie nie zostało nawet ciało. On całkowicie zniknął, tak jak demony właśnie. I mamy teraz drugiego, który już jest pełnym człowiekiem, ale korzysta po prostu z mocy Karaishi, tak? Tego demona, no tak, demona świątynnego, yokai, tak?
残るは三成の首だけじゃ。
Yokai świątynnego. Teraz idziemy z naszymi
茶坊主の首を取れ。
<clears throat> na wojnę. Po prostu na normalną wojnę. Tutaj będzie się normalne szarże na... No nie na bagnety, na włócznie. Więc mamy tutaj normalną bitwę. O właśnie, zaczyna się, nie? Nawet nie wiem, skąd dostałem. Ale to się dzieje, jak wypadasz z szarżą na bagnety. Wszyscy z nasi zginęli. Łącznie ze mną. Więc teraz, jak już pokazałem wam, co się dzieje, jak się posyła ludzi na bagnety, to można normalnie zrobić to tak, jak się to powinno robić. Tak, jak się to robi. Czytaj, zajść przeciwnika, oflankować go, zniszczyć jego najgroźniejsze wyposażenie, czytaj w tym przypadku arkebuzy i normalnie zacząć walkę po prostu. Ponieważ oni tutaj sobie strzelają, tak, strzelają do naszych i nasi tam będą nadal kolejne szarże na bagnety, tak, nie bez powodu porównuję to do pierwszej wojny światowej i tych bezsensownych szarż na bagnety. Teraz ich właśnie trzeba zajść jakoś, tylko nie pamiętam, jak ich się zachodziło, jakoś z tej strony, a tutaj przez most, tak, mostem zeskoczyć I tutaj można się dostać. Oni tutaj praktycznie nie osłonili tej flanki, więc niemal otwarta. Mamy pojedynczego żołnierza, tak? Więc, który nie stanowi żadnego zagrożenia. Nie mają żadnej osłony na tej flance, żadnych fortyfikacji, niczego. Są tak naprawdę od tyłu całkowicie wystawieni i można ich jak najbardziej kasować. No zapraszam. Tutaj do mnie strzela ten typ na wieży. Już nie strzela. Więc trochę pomyślunku, trochę sztuki wojennej i się wszystko da. Bo była, że tak powiem, prezentacja tego, jak no, takie bezmózgie podejście do wojny, co ono powoduje tak naprawdę. Niepotrzebną śmierć ludzi. A teraz możemy kasować ich tak normalnie. Oczywiście nie mamy tutaj wyboru wzięcia jeńców czy oszczędzenia ich, ale zakładam, że gdyby to była normalna bitwa, taka w naszym, taka w waszym świecie, bo nie moim, tylko tak, moim zresztą też, to oni wszyscy trafiliby do niewoli. Ja przynajmniej chcę tak myśleć. Taki wyidealizowany obrazek, tak? Że oni wszyscy trafiliby do niewoli. Dobra, tam. Żegnam.
槍働きもこれまでか。
O, nie zginąłeś od tego jednego ciosu. No, to mnie zaskoczyłeś, naprawdę. Tutaj ktoś jest? Aha, kolejna szarża na bagnety, okej. Tylko że mają teraz działa. O, tutaj mamy jakiegoś większego typa, jakiegoś, nie wiem, dowódcę polowego, czy kogoś takiego, najprawdopodobniej właśnie takiego ichniego dowódcę polowego. Tak, to był ich dowódca polowy tutaj, więc bardzo mocno teraz zmniejszyliśmy siłę, że tak powiem, przeciwnika, no bo zwykli żołnierze nie mają teraz praktycznie rozkazów, tak? Ich przywódca zginął i teraz jest takie, kto dowodzi? Kto dowodzi?
O, ci wszyscy natychmiast padli, tak symbolicznie padli, tak, bo nie mają rozkazów czy coś. Nie, cokolwiek. Mówię, można by tutaj analogię do pierwszej wojny non-stop przywoływać, bo bardzo dobrze im się udało tak fabularnie pokazać jakby uczestniczenie w wojnie. Tak? Uczestniczenie może nie w wojnie, a w bitwie z tamtych czasów. Bardzo dobrze to pokazali. Muszę tutaj deweloperom oddać, że naprawdę dobrze sobie z tym poradzili. O, kolejny dowódca polowy. Tylko tym razem w obstawie trzech typów. Jeszcze kogoś tam przywiało. Dobrze. Dowódca polowy nara, tyle go było. Okej. <clears throat> Okej, pierwszy moździerzownik wykitował. Chyba ogólnie ostrzał z moździerzy ustał teraz. Znaczy moździerzy, dział. Nie, jeszcze dwa moździerze walą w naszych, więc nimi też trzeba będzie się zająć. Najgorsze, że ten moździerz strzela tutaj. Kolejny dowódca polowy. Ilu was? Ilu tutaj przypada dowódców na jednostkę? Że tych kompanii tutaj jest? Ja nie wiem. Dużo. No tutaj w tej bitwie bije się 100 tysięcy osób, tak? Więc te siły są znaczące i raczej spodziewam się tutaj dużej ilości właśnie dowódców. Tamten do mnie strzela. Co jest? A, oni tam polecieli już do bossa, bo tam jest już boss, a typ się chyba sam zabił. Nie, wysadził sobie działo. Jak się tutaj dostać? O, jeszcze jednego dowódcę znaleźliśmy.
No i tyle go było.
常に死と共にありし藩。
Przy jak zniszczymy ciało dowódcy, no to on coś nam mówi jako już dusza, tak?
泣く日が あるのだ。
A ten typ się sam zabił, wysadzając sobie tą beczkę, <laughs> która tutaj była. No brawo, zajebisty strzelec, ale tak mega, po prostu super. Tylko brać go do zespołu. Już wiem, jak nazwę ten odcinek. To jest wojna! Po prostu, bo to jest wojna, tak? To, co się tutaj dzieje, to jest wojna. Najzwyklejsza wojna. I mamy tutaj już bossa. Tak, bo jest taka tradycja, przynajmniej w tamtych czasach była taka tradycja, że po wygranej bitwie przegranym odcinało się głowy i potem pokazywało je swojemu szefowi. Była tak zwana inspekcja głów, to się tak ładnie nazywało. No on ich tutaj rozwala całkowicie
いつぞやのと作り人か。
swoją glewią.
お主とはいずれ刃を交えると思っておったわい。
I want Kelly, not you.
ここを通すわけにはいかんのでな。参られよ。
Dajesz. Tak, on może nas chwycić i to jest nieblokowalne też ponownie. Ponownie przeciwnik, który ma nieblokowalne ataki. Okej, dostał ładnie. Zobaczmy, jak ty na wicher. On jest elektryczny, więc jest całkowicie odporny na elektryczność, dlatego ja nawet nie próbuję. To jest atak, którego można używać jako uwolnienie. Uwalniamy się? No dobra, no to dajemy. Walka na uwolnienia. No tak, tylko że ty cheatujesz. Ale ja też cheatuję, więc jesteśmy w sumie kwita. Próbował mnie podciąć w tym momencie. Nie da mi się nawet wyleczyć, nie? W sumie sensowne. Okej, znowu się uwalniasz. Ale on na wodę jest bardzo podatny z tego, co widzę. A oczywiście znowu Mhm. A na ogień jak ty tam? Na ogień słabo. Może na wicher będziesz bardziej. Okej. No na wicher niestety nie. Zdychaj! Dobrze. Uff. No mówię, on jest bardzo nieprzyjemny, no bo ma chwyt, który przebija się przez gardę.
いやいや、負けじゃ負けじゃ。敵ながらあっぱれ。三成殿、茶坊主、小細工、そろばん名人など揶揄されるが、自らの俸禄の半分でわしを召し抱えたその無欲さ、清廉なる野心がわしには何より好ましい。
W pewnym sensie tak.
三成に過ぎたるものと言われておったが、最後まで武士らしき奉公もろくにできぬとは。三成殿こそわしには過ぎたる主君であったわ。この首を持っていけ。この首があれば一国一城の主も夢では。
I don't want your head.
それではわしの気が収まらん。ならばあの槍ではどうじゃ。
Znaczy ja bym jego głowę chętnie zabrał.
You trying to buy time?
Właśnie dlatego.
あんたが頼りにしていた侍もおしまいか。あと数百命があれば、絵の具の秘宝で何とかできないこともない。兵を犠牲にしたくないという場合でもないと思うが、どうかね。
頼む。
Okej. Alchemik wyrywa wszystkie dusze. A, wiem, co ten alchemik będzie robił. Mhm. Wiem. Wiem, co on tutaj buduje. I co on nam zaraz stworzy. Tak naprawdę tutaj. O, właśnie tego przyjemniaczka.
Najbardziej beznadziejnego i najłatwiejszego bossa w tej grze. Serio, on nie wymaga żadnego... niczego, po prostu żadnych umiejętności. Jest najprostszym bossem w całej grze. Najbardziej efektownym, ale najprostszym. Po prostu. Wielkim i powolnym. Ale muszę przyznać, że robi wrażenie. Muszę przyznać, że robi wrażenie. Rzeczywiście. Jak pierwszy raz coś takiego zobaczyłem, miałem takie: o, ja pierdolę. Co to jest? Dobra, i następny odcinku to będzie źródło zła, czyli mega szkielet po prostu. No, więc to by było na tyle. Julius The Razor się wyłącza i mów, jak ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej ode mnie, no możesz zasubskrybować ten kanał. No, to pa!